Z 5 minut temu przyjechaliśmy, jest teraz 11:30, a my szukamy parkingu
Zaraz się kogoś zapytamy gdzieś to jest parking całodobowy.
No, skoczyła moja wszędzie, tylko że nie orientuję się, na hotelach działa.
dobowego i sobie spacerujemy.
Narzucam sobie zaraz 50 zł za dobę.
No to chuj, to się zapłaci. Za pokój nie chcesz płacić, będziesz płacił za samochód, kurwa.
Jest.
Nie? Dawaj, nagraj nas na vloga, pomachamy.
Później się do Was odezwę, a teraz idę dalej spacerować.
Zaraz się kogoś zapytam.
Ja bym sobie tę łódeczkę kupił na ten.
Dobrze, możesz kupić.
Ale nie muszę hajsa nie wypłacić.
O, mam fryzurę.
Dwie stówy chyba wypłacę.
Mówię ci, ja na razie ja mam jakieś pieniądze.
Kubek se kup.
Srałem kubek.
O, Mariusz.
Otwiera z delfinem. No.
On to jest podróba.
Od jakichś 30 minut chodzimy sobie po takich oto sklepikach, więc teraz idziemy na molo i zrobię Wam jakieś urywki.
Poczekaj, byśmy pojechali do Mielna, byśmy wieczorem poszli do bajki. Ale to by się źle skończyło. To by nas zniszczyło, stary.
Przez Mielno nie przyszło. Kaszanka!
Ja to nagrywam.
To się kameruje! No i pan Paweł, oczywiście!
A molo nie jest płatne?
No to się zapłaci, tylko ja nie wiem, się tym obsługiwać.
Nie, to się nie płaci. To się przechodzi. Normalnie.
Aha, no.
Nie ma zakaz piwa czy alkoholu.
No nie, jest zakaz palenia.
Nie widzę nic.
Aaaa!
Ale na plaży już go nie ma.
O tak!
Pomachajcie. <laughs> Jaki pieseł.
Tak wygląda widok na końcu molo. Teraz będziemy iść plażą w stronę latarni morskiej, ponieważ chcemy zobaczyć, jakie są statki, bo którymś może jutro wypłyniemy, więc odezwę się do Was później.
Jesteśmy nad morzem, nie marudź. Kasia marudząca.
Nie nagrywam, ja będę się rozbierać.
<laughs>
Prawa autorskie.
A spadaj. Do twoich praw autorskich mam prawo.
No i papa.
Jeżeli papą. Wiesz, masz mi tak od cycków do góry, nie?
Właśnie tak zrobiłam. <laughs>
Boże, jak ja znajdę fajki w tej torebce, to ja
Nie pal. Nie.
Dzisiaj jest pełny chillout.
Ale gorąco.
Fajnie.
Robimy odwyk?
To jest nic, wiesz co było ostatnio na siłowni? Szedłeś i cię normalnie paliło, nie?
Ale rezi mnie, Boże.
Teraz będzie moje pierwsze wejście do morza w tym roku. Jak widzimy, jest trochę alg na brzegu, ale to nic. Zaraz wejdziemy do wody i zobaczymy, jaka jest woda. W sumie jaką ma temperaturę. Woda jest zimna, ale i tak będę dzisiaj w niej pływać.
Ja bym to statek płynie.
Cześć! Teraz idziemy do auta odłożyć rzeczy, żeby ich nie nosić. Idziemy w stronę portu, a to jest pan, pani Mewa.
Ładnie tutaj. Fajnie czuć lasem. Takim morzem, takim... Czujesz to?
Jesteśmy już w porcie. Jest tutaj kilka statków, ale my jeszcze teraz mamy zamiar iść jeszcze w jedno miejsce, które znajduje się w tamtą stronę.
Do 17.
A za chwilę zobaczycie, co to jest.
Nie, o 17.
Fajne miejsce do odpoczynku, ale my zaraz będziemy wracać, ponieważ już powoli jesteśmy zmęczeni, a trzeba jeszcze zajść do jakiegoś sklepu i kupić coś do jedzenia. A jeszcze trzeba będzie pójść po namiot, ponieważ musimy go jeszcze rozłożyć na plaży, bo nie znaleźliśmy żadnego hotelu.
Teraz podziwiamy piękny zachód.
Halo!
Zamknij się.
A oto nasz pięciogwiazdkowy hotel. My sobie właśnie przygotowujemy kolację, będziemy mieć grilla, a później idziemy spać.
Jak nie jest?
Zjemy i idziemy spać, więc kończę pierwszy dzień tego vloga.
Świerka.
Jak tam noc? Zamknięta łazienka? Zamknięta jest?
Od 9:00.
Serio? No mówię od 6.
No wiem, że tak już było. No kurwa pęcherze tutaj.
Ale jak noc?
Noc?
Mamy piękny hotel, co nie?
Zajebiście. A myślałam, że będzie zimniej.
Ale było ciepło.
Mhm.
Hej wszystkim. Jest godzina 6:30. 5 minut temu wstałam. Po prostu chciałam się z wami dzisiaj przywitać. To jest drugi dzień naszej wyprawy nad morze. No i w sumie mogę wam pokazać, jak wygląda teraz plaża. Więc patrzcie na to. Więc tak, to jest nasz hotel. A plaża wygląda w taki sposób. Jest trochę zachmurzone niebo, ale mam nadzieję, że się dzisiaj rozjaśni, bo z tego co czytałam, no to było gdzieś na pogodach, że będzie dzisiaj 32 stopnie. My dzisiaj wracamy koło 16. No a po prostu morze wygląda w taki sposób.
I przepraszam Was, że wczoraj się zbytnio do Was nie odzywałam, tylko macie jakieś tam urywki, ale nie miałam na to czasu. Pokażę Wam teraz, jak wygląda brzeg plaży. No i będę się szykować, bo jak już mówiłam, niedawno wstałam, muszę się ogarnąć, znaleźć jakiś prysznic, no bo spaliśmy na plaży. I tyle. Później się do Was odezwę, jak będę coś robić ciekawego. Więc teraz pokażę Wam, jak jest na brzegu plaży. Jak widzę, jest tutaj kilkoro ludzi. Chodzą sobie, spacerują. Więc jest fajnie w sumie. Pierwszy raz śpię na plaży. Brzeg wygląda w taki sposób. W sumie rano i w nocy był trochę wiatr, więc wszystkie takie algi, glony, jak to się na to mówi, są na plaży. Ale tak, to wszystko jest spoko. Ogólnie woda jest zimna, ale wczoraj się kąpałam 40 minut prawie. Mam nadzieję, że mnie teraz słyszycie, ale możecie popatrzeć, jak wygląda teraz brzeg plaży. Tam o jest molo. Więc w sumie wrócę do Was, kiedy będzie coś ciekawszego. Więc jak na razie, cześć.
My się trochę ogarnęliśmy, niestety nie znaleźliśmy żadnego prysznica w pobliżu, ale na szczęście jak będziemy wracać, zajedziemy na jakąś stację z prysznicami. A teraz szukamy jakiejś dobrej restauracji, żeby zjeść śniadanie. Po dłuższym szukaniu znaleźliśmy restaurację, sobie teraz zamawiam twarożek ze śmietaną i szczypiorkiem i do tego warzywa gotowane miks z sosem czosnkowym i czekamy na jedzonko. Jedzenie wreszcie przyszło. Jak widzicie, wygląda w taki sposób. My teraz będziemy jeść, odezwę się do Was później.
My już zjedliśmy, a teraz idziemy na molo i pomyślimy, co będziemy dalej robić. My już jesteśmy na końcu molo. W sumie pomyśleliśmy, że możemy pójść na jakiś statek, popłynąć w rejs, ale teraz sobie stoimy i robimy zdjęcia na molo, więc odezwę się do Was już na statku. A tam właśnie jest latarnia morska i port.
Kolejny spontan, co nie?
My już jesteśmy na statku, za jakieś 20 minut będziemy wyruszać, więc odezwę się do Was później.
Płyniemy? Płyniemy.
Więc teraz już wyruszamy w rejs, a Wy będziecie widzieć urywki.
My już po rejsie płynęliśmy tym oto statkiem, teraz idziemy na pamiątki, więc odezwę się później. My się właśnie żegnamy z morzem i będziemy wracać powoli do domu. My sobie zrobiliśmy pierwszą przerwę. Właśnie znaleźliśmy CPN z łazienkami, właśnie tam są. I sobie siedzimy. Ja już się wykąpałam. Za chwilę będziemy ruszać dalej, więc do później. To jest nasza już druga przerwa. Jesteśmy pod Wielkim Jezusem i sobie spacerujemy.
Kasia, ty jesteś cała czerwona.
Nie dobijaj.
Tak się kończy palanie bez filtra.
Żegnaj ciało blade, czasem czekoladę.
Ale jest lepsze powietrze niż tak jak siedzę.
Ale widziałam czyjeś Instastory z Wrocławia, to deszcz tak leje, że szok.
To przynajmniej tyle, bo ja już chcę deszcz. Mam dość. Plecy mnie pieką.
Idę mu przybić piątkę. <laughs>
Hej, wróciłam jakieś 3 godziny temu, jest teraz godzina 22. Nie odzywałam się do Was w momencie, kiedy wróciłam do domu, ponieważ pierwsze co zrobiłam, poszłam do wanny i siedziałam tam ponad godzinę, ponieważ strasznie się spiekłam, ale i tak najmniej z naszej trójki, ponieważ moja koleżanka jest cała czerwona, co w sumie mogliście chyba zobaczyć na vlogu, a ja mam spieczone tylko plecy. W sumie teraz możecie zobaczyć taką lekką różnicę, gdzie miałam ramionczko. Właśnie tak się kończy opalanie bez filtra, bo w sumie nikt z nas go nie wziął i tak naprawdę nie wiedziałam, że aż tak się można spiec. No ale cóż, jest jak jest. Ja będę w sumie już kończyć tego vloga, więc mam nadzieję, że Wam się on podobał i się z Wami żegnam. Cześć!